No ale taką tubę jak ten jeden dostał, ja klipa ci będę musiał pokazać, to jest kurwa fenomen. Ja bym taką głowę dostał, bym wyszedł z gry i już jej nie odpalił kurwa przez miesiąc najbliższy. A niestety muszę wystraszyć wrony, bo...
Dobrze, dobrze.
Kościół? Po dwa?
Chodź tu, kościół.
Lewa, prawa, nie?
No. Tam kolesie z tyłu za nami.
Znacznik bym prosił.
No tu. Ja nie wiem. Dostał? Jest tam. Jeden ma kuszę, jeden ma. Nie wiem gdzie jest, on jest gdzieś bliżej.
Pakujmy się tu do środka. Czemu my tak w ogóle...
Najlepszy wybór to było w ogóle wejście na wieżę i ja mogę go z góry w tej kukurydzy jebnąć. I tak zrobię. Ja go jebnę z...
Łatwym, łatwym celem będziesz ty.
No aktualnie tak.
Jeden mi się wydaje bliżej był. Po te dróżki gdzieś. I to chyba kusza ta.
Tu jest. Tu jest. No kusza, jebana kusza.
Podchodzi.
Dojebał mnie tymi bełtami z kuszy, ty.
Jest tu.
Na blisko gdzieś?
Tak, przy mnie.
Zam... Szedłem. Obiegam.
Dostał, healuje się, musi.
Zjebał.
Drugi podchodzi.
Ja po prostu podlecę do ciebie. Od tej gdzieś, nie?
Nie wiem. Chyba nie, oboje są chyba z tej strony. Tata podchodzi.
Ale podchodzi tylko jeden, drugi jest z tyłu, w białym jest z tyłu. W białym dostał raz. Jeden mniej.
Kolejny team. Na czerwonego to już szli. Kurwa.
Podchodzę do ciebie.
Nie wiem gdzie on jest, bo mam zielono. On się chyba wycofał. Pompa. Pedalam stąd.
No, zielono w chuj.
Tu. Jeden mniej. Pompę miał.
Nie wiem, gdzie ten jest. No stop truciznami mi pizga.
I został y, drugi z tego teamu.
Kurwa.
Uważaj, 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 uważaj. Nice.
Eee, solo jest?
Chyba tak. Nie spalimy go chuja teraz nawet.
No nie wypada.
Kurwa. Dupę im ratuje.
Chyba że na daleko podnosi.
Mógł na daleko, ale nie bądźmy pewni, nie?
Pięknie.
I to powinni być wszyscy.
Zielono mi, tra la la la.
Kurwa, nie wiem, czy nie widziałem. Widziałem. Jest jeszcze jeden ziomek. Czyli ten powinien być solo. Bo jest czarnym ziomek. Ja cię pierdolę, co tu się dzieje?
O, nie zadziała, nie zapalę gnoja. Ale mogę mu pułapki postawiać. No nie, w takim miejscu leży, że nie mogę. Czyli jeszcze jeden, tak?
Tak, czarnym.
Może za chwilę przestanie padać. O właśnie. Mówisz, masz. No kolegę zapalimy.
Po tej chyba jest.
Kolega się pali.
Tego też możesz ten, przeszukać się i spalić.
Tak, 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 tak.
Chyba że od razu go spalić.
Nie, nie, przeszukam jeszcze. I zobaczę, co ma ciekawego. I nie ciekawego.
Uważaj, bo on z tamtej strony był.
Dobra, tu nie widać.
Tego solo jeszcze fajnie by było zobaczyć.
Tam pułapki postawiłem.
Pali się dalej. Tu jeszcze jeden padł. Yy, nie ma tego w białym. Boss idzie do wyjścia, dawaj gonimy. Chuj w nich już. No nie zdążymy na pewno, chyba że ten team w czarnym to był boss. Tylko ogólnie brakuje nam jeszcze jed... dwóch ziomków w sumie. Tego w czarnym i tego w białym, bo on padł na pewno. Tu będzie ten w czarnym.
Dobra, lecę i najwyżej ich... Nie wiem, czy żuczkiem się da blokować. Jak się da blokować, to ich zblokuję jeszcze żuczkiem. I ty wtedy będziesz w stanie po...
Nie wiem.
dojechać. Dobra, już muszę lecieć, bo... Goń tam.
O shit.
Ja próbuję. Nie zdążę nawet żuczkiem.
O. Chociaż to jest chyba atak z lasu. A, oni mają problemy tam. O kurwa, jeszcze pieski.
Nie, oni... Padli, padł ktoś. Kurwa, dwóch padło. Powinieneś ich tam mieć. O, zajebiście. Czyli to ten w białym najprawdopodobniej. Masz ich tam?
No tu jest, ci powiem, zatłoczno. Ci leżą. Czy jeszcze ktoś gdzieś jest, ale... Szybko wy wybili się.
Nie ma nikogo.
Wybili się.
Tak.
Aha, okej.
Jeden się musiał wykrwawić.
Okay. No tak, bo łuk. Bo ja mu pompę wziąłem.
Hmm.
<laughs> Ten to wstał.
Jeden co się, jeden co się, co się zdziwił, bo ja już miałem zastrzyk na truciznę, a on we mnie jebnął trucizną obok mnie. <laughs> A ja na niego przez ten... Yy, przez ten dym z tego.